Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do kącika Hani. Ja jestem Hania, jesteśmy w Australii Zachodniej, 100 km na południe od Perth. Jest dzisiaj taki spokój i cisza w buszu. Jest kompletna cisza. Nie ma ani źdźbła wiatru. Miał padać deszcz, ale ani <laughs> kropla nam nie spadła.
Źdźbła to są trawy, a wiatru to są podmuchy.
O, okej, dobra.
Widzisz? Muszę cię poprawiać, żeby cię nie musieli poprawiać inni.
Dobrze, dziękuję ci serdecznie.
Proszę bardzo.
I do appreciate. Tak wygląda <laughs> historia i zabytki Australii Zachodniej. Ludzie budowali, to jest miejsce po obozie jenieckim podczas drugiej wojny i wówczas wszystko, co było budowane, to...
A tam jest strażnica.
Tam jest strażnica, tak? O, <laughs> buszowa toaleta. I wszystko, co było budowane, to było budowane z takich materiałów, że
Nic nie zostało.
byle co się stało, jaki pożar czy cokolwiek, to nic nie zostało. I dzisiaj tych zabytków nie ma wiele. Też do Australii Zachodniej ludzie dopiero przyjechali niecałe 100 lat temu, tak na dobrą sprawę, i przyjechała ich garstka, więc tego wszystkiego dużo nie ma. Ta kora jest po prostu fascynująca. Ona jest niesamowita i one pod spodem to też jest kora, tylko wygląda tak, jakby było bez skóry, a to jest bardzo grube. I tyle pozostało po obozie <laughs> jenieckim. Tutaj było całe miasto, zdaje się, czy miasteczko, nie wiem jakie duże. Tak, był obóz, gdzie byli głównie, zdaje się, Niemcy i Włosi.
I właśnie.
Tak to wyglądało. Ktoś przywiesił kawałek flagi australijskiej. Tak wyglądało miasteczko. A w takich chatach ludzie tutaj siedzieli podczas wojny.
Cage in the bush.
I się wszystko któregoś roku spaliło i nie zostało nic. Bramę, nie?
No i to sztuczna już jest, to nie jest oryginalna brama.
No tak, tamtą pewnie termity zjadły. Ktoś się pytał was, jak termity. <laughs> My mieli tak nam kiedyś budę dla psa termity zjadły. To było niesamowite, wiecie, bo mieliśmy budę zrobioną z sosny i stała na tarasie i taki szum było słychać, jak staliśmy na tarasie, pamiętasz? Takie mlaskanie.
No tak, nie takie.
I myśmy przez długi czas nie wiedzieli, co to jest, aż któregoś dnia chyba ty się oparł o tą budę, ona się cała rozleciała.
Nie, pies przestał wchodzić do niej, przestał spać, nie?
Tak, pies przestał chciał być i się potem okazało, że ich nie widać w ogóle, tylko słychać. One mlaszczą dosyć <laughs> głośno, jak zajadają.
Tak szumią, taki szmer jest.
Taki szmer, szum jest i można słyszeć je, jak ich jest dużo i są bardzo aktywne.
I
I zostawiają skorupę, tak?
Tak, także jak jest deska, to one wyjedzą wszystko, co w środku, a tylko skóra zostanie.
Ale go i nie widać, nie? Aż się nie dotknie.
A jak się dotknie, to się rozleci.
I takie są nasze muzea. Chociaż czasami niektóre domy przetrwały, ich wiele nie ma. I tutaj czytałam, że podczas tej drugiej wojny światowej tu w Australii Zachodniej było taki duży brak rąk do pracy, tyle było potrzeba rąk do pracy, że tym jeńcom wojennym w zamian za co? Znaczy za wolność dano izolację, brak wody i <laughs> mieszkanie tutaj w buszu. Pozwolili im tutaj mieszkać, jako bez strażników tu było.
No nie, bo oni do pracy chodzili na farmach.
Tak, na farmę, bo nie było ludzi do pracy.
Bo nie było chłopy były na wojnie, a oni musieli pracować za nich, nie?
Tak. I cały ten las wyrzynali i to było do produkcji prądu elektrycznego, to drewno było używane do zasilania miasta, żeby produkować prąd. To wygląda jak resztki grobów.
No bo to są szały, widzisz?
A, to były prysznice. A tam też jakiś fundament, jakiś większy fundament nie został spalony, ale musiało być potężne drzewo, które zostało spalone i tylko skorupa jego została.
Zaraz zobaczymy.
Ten ogień, ten pożar tutaj, już nie pamiętam, w którym to roku było, ale jakoś tak zaraz chyba po wojnie, czy jeszcze przed zakończeniem wojny zniszczył wszystko.
Co?
Podobno mieli problem tutaj z tymi jeńcami, bo monotonia, tęsknota za domem, tęsknota, a widać termity, no dobra.
No, tutaj masz jak termity ładnie żrą go. Nie widać, ale ja mogę pogrzebać, jak będę miał coś.
No to pogrzeb, jak czymś to może znajdziemy termita.
Żeby to się kurczę na głowę na mnie zwaliło tylko.
Okej, zaraz wam, jak znajdziemy termita.
Czy... Ogień.
Czekaj, ja spróbuję, tak?
Nie. Nie ma.
Nie, to jest jeszcze dobre, tutaj jest zjedzone i tak to wygląda, widzicie, i to pod spodem jest całe.
Weź rękę.
Nie widać, już chyba są...
Nie. Może zatruli albo zdechło sobie, poszło gdzie indziej.
Albo poszły, zjadły to, co było miękkie i dobre, bo termity nie lubią dżary.
One nie lubią żary.
Termity nie jedzą dżary, one jedzą miękkie drewno, bardzo uwielbiają sosnę jeść, a za dżarą nie przepadają. Do dżary jest ciężko gwóźdź wbić, nie?
Dbają o swoje ząbki.
<laughs> Więc jest tutaj tablica, na której jest opisane życie tych jeńców wojennych, że było bardzo im samotnie, tęsknota za rodziną i każdy tak pragnął mieć kontakt z ludźmi i się przyjaźnie nawiązały z lokalnymi tutaj tubylcami, którzy mieszkali na farmach I mieszkali tutaj w tym miasteczku. I co niektórzy uciekali z tego obozu i jechali do pubu, żeby tam <laughs> piwo pić i z lokalami się mieszać.
Jeden.
Jak ich złapano, to przywożono ich z powrotem. Jeden na rowerze do Perth stąd uciekł. Dwóch właściwie uciekło do Perth. Jeden na rowerze to jest jakiś około 100 kilometrów pedałował, a jeden Włoch uciekł.
No tak. Ale jeden po wojnie nie, on nie uciekł, on pojechał do Włoch, jak go wysłali tutaj, dostał zwolnienie z wojska i przyjechał tutaj mieszkać.
Udało mu się. Pojechał do Włoch, wrócił do Romy. I do dzisiaj <laughs> mieszka, tak?
Wrócił.
Czy ja nie wiem, czy jeszcze żyje, ale wrócił z powrotem do Perth i pracował w klubie nocnym, także mimo, że był w obozie, to tak mu się tu spodobało, że po powrocie do Włoch wrócił z powrotem i został w Australii.
No wiesz.
Tak, wiemy tutaj, że tu były prysznice, tam była pralnia, a tutaj były toalety, latryny. I tyle zostało. Tak bardzo wiele miejsc tu w Australii Zachodniej wygląda. Myśmy kiedyś w Australii Południowej też pojechali na takie miejsce. Tam była szkółka roślin, ponieważ chcieli posadzić rośliny w Australii Południowej, bo stwierdzili, że cała Australia właśnie jest porośnięta pięknym lasem, a Australia Południowa miała mało drzew. A potem się okazało, że ciężko jest te drzewa sadzić, dlatego że jest skała pod spodem i jest niewiele gleby w Australii Południowej. I też po całej tej szkółce tylko zostały tablice i nic więcej. Tutaj był kościół włoski. Raz na miesiąc mieli mszę włoscy katolicy. Już to był chyba jakiś maleńki ten kościółek bardzo.
To było, bo to były ich w ogóle, to była taka ta sala, nie?
Tylko chyba świątynia jedna.
Ta, to nie była, to były baraki ich i oni po prostu nie było specjalnego kościoła.
No tak. Zapomniałam wam jeszcze powiedzieć, że ta osoba, o której mówiłam, że przyjechała tu do Perth obejrzeć jako ewentualne miejsce do emigracji, kupiła bilet lotniczy z Polski do Perth za niecałe chyba 600 czy 700 dolarów, to jest znaczy około 2000 złotych w jedną i w drugą stronę.
Tak jest tam.
Kupiła to na Expedia niemieckich, zdaje się, chociaż tam miała problemy z bagażem, ale wyjątkowo tani bilet był.
No ale leciała przez 2 dni, nie?
Długi lot, długie oczekiwanie, bo to chińskimi liniami, ale za 600 dolarów w obydwie strony myśmy najtaniej płacili 1400, czyli w polskich w złotówkach 1400 to jest 4,5 tysiąca złotych jakoś tak mniej więcej, nie?
To oni sobie przeliczą, Hania, nie myślę. Jo, whatever.
<laughs> Widzicie te słodkie, takie piękne, delikatne listeczki? To jest tak ostre i ma takie kolce, że jak to się dotknie, to można się bardzo mocno pokaleczyć.
Następna deadly roślina to są trujące, mają to.
Taka roślinka sobie, delikatna, ładniutka, a się dotknąć nie da.
Tak.
Jakie artystyczne drzewo porosło. Gałęzie artystycznie powyginało.
Lunch.
O, mam czekoladkę. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
No i mężczyźni sobie zrobili ogród kwietny i porobili znaki, tylko zostały ślady.
Ale to są karciane znaki.
Karciane znaki, tak.
To jest tref, to jest, widzisz to.
To jest serce, tak?
To będzie, to jest pik, a tam jest kier.
Zostało serce. Pik i kier. A tutaj była elektrownia, Powerhouse.
Jo.
1500 mężczyzn tutaj mieszkało, Niemców i Włochów. Przez wiele lat. Czyli ogród kwietny, który tylko zostały kamienie po tych kwiatach. Włosi tutaj hodowali sobie żonkile i frezje i gotowali sobie swoje makarony, pozwalali im ich jedzenie gotować. Mieli tam ogród warzywny, swoje warzywa. A to cmentarz? Nie, to aha, bo to była elektrownia.
Elektrownia. To co
6-3 lata był ten obóz, działał i on powstał właśnie dlatego, że brakowało rąk do pracy tutaj w Australii Zachodniej, ponieważ ta garstka ludzi, która tu mieszkała w Australii, poszła na wojnę i wszyscy zginęli, nie było ludzi do pracy i dlatego przywieziono tutaj Niemców i Włochów jako po prostu ludzi do pracy przywieziono.
Wszyscy na wojnę. Na wojnę zrobili, to musieli pracować za karę, nie?
To musieli przyjechać tutaj i niestety pracować przez te 3 lata i budować drogi.
No ale tylu ich pilnowało, widzisz?
A to są wszystko pilnujący, tak?
To są ci, jak to się po polsku, klawisze.
Klawisze, strażnicy więzienni, tak? No ale tam było powiedziane, że oni tutaj nie mieli specjalnych strażników.
No bo nie było tutaj skąd uciec, dokąd raczej.
Że oni raczej byli tutaj za to, że byli w takiej izolacji, to specjalnie nie byli pilnowani.
Tu nie było skąd uciec, dokąd uciec raczej.
Nie było gdzie uciec, no, na Antarktydę, nie? Albo do Indonezji mógł wpław, do Melbourne 4000 kilometrów. Do Perth było najbliżej 100 kilometrów do Perth stąd.
No można było uciec, ale szanse mieli niewielkie.
Ale wówczas w tym czasie w Perth ile ludzi mieszkało, ja nie wiem ile, ale też bardzo niewiele.
Mało.
Jeżeli nawet pewnie pół miliona nie było, pewnie ze 200-300 tysięcy ludzi mieszkało. Koniec naszej wycieczki po obozie jenieckim. Idziemy teraz do pubu na piwo. Tak?
Nie, idziemy na lunch.
Ktoś się pytał, jak często my pijemy alkohol. O kurczę. Dosyć często. Ja sobie lubiłam wypić wino do posiłku, ale teraz jak nie czuję się dobrze, to zrezygnowałam w dużej ilości.
Ja też czasami mam posiłek do wina.
<laughs> <laughs> Słyszycie, Janusz ma posiłek do wina. Janusz woli, ja nie wiem, co ty wolisz. Ty wolisz whisky czy koniak? Ja już nie pamiętam, co ty tam pijesz.
Ja lubię koniak, lubię whisky, lubię...
Brandy nie lubisz.
Nie, bo jest. Ja nie przypadam za tym, za bourbon.
To bourbon nie lubisz.
No.
Okej. Wódki czystej w Australii nie ma zwyczaju pijania, chyba że w koktajlach, pomieszana z jakimiś tam sokami owocowymi czy z czym innym. Chociaż według mnie wódka taka dobra, czysta jest chyba najzdrowsza w małych ilościach, bo ma najmniej dodatków i najmniej ma tego spirytusu metylowego. Najgorsze są wina.
Nie, wódka jest zdrowa, bo jak sobie przypomnicie, wszystkie lekarstwa są robione na wódce, nie?
No,
No. Także to musi być zdrowe, nie? Inaczej to by lekarstw nie robili z wódki.
to prawda. Też termity, widzicie, jak sobie obudowały tunele wokół pnia drzewa i teraz będą powoli zajadały je od środka i drążyły, aż któregoś dnia drzewo się przewróci. Przeleciało stado kangurów przez drogę, ale zanim włączyłam kamerę, to niestety uciekły. Takie popularne jest w sadzie, że ludzie wystawiają swoje produkty i samemu się podchodzi i można sobie cały worek kupić. I tutaj jest skrzynka na pieniądze i wrzuca się odpowiednią ilość pieniędzy. 5, 10 kilo, 5 kilo jabłek za 10 dolarów, a tam jest 10 kilo za 7 dolarów. Persimony były również, potem wam pokażę, jak wygląda, a to jest sad. Trochę zaniedbany. Na drzewach pusto, więc ja nie wiem, czy zasuszają go. Może zasuszają. No, już idę. Dobre jabłuszko?
Yummy.
Pyszne?
Chcesz ugryźć?
Nie, chciałam pokazać persimona, zapomniałam.
No nie ma tam?
Pokażesz? Jest. No, ja zajadam persimona. Jest pyszny. Jest słodkawy, jest bardzo pyszny. Trochę jak melon to smakuje, tak.
Ja nie lubię persy.
I love it. Persimony rosną na drzewach tak jak jabłka. Drzewa też są takie podobne do jabłonek. I również zaraz Wam pokażę owoc, który się guawa nazywa. I też jest chyba taki dosyć egzotyczny. Nieczęsto go się spotyka w sklepach, dlatego że miąższ jest bardzo miękki, prawdopodobnie ciężko jest do transportu. Persimony są w sklepach, one są dosyć drogie, natomiast w sadach zawsze można całe worki tanio kupić. Ja bardzo je uwielbiam, a to jest guawa. Ma przecudowny zapach. Ja dodaję to codziennie do soku. To jest mało słodkie, mało kwaśne, taki tropikalny też owoc, trochę jak melon. Ja to bardzo, a to bardzo uwielbiam i jak robię sobie sok z trawy pszenicznej, to daję do tego tej guawy i mam przepyszny sok z tego. Niedziela w małym miasteczku i młodzi chłopcy sobie grają w piłkę.
Jakiś taki parczek małego miasteczka i duże drzewo pomarańczowe, pełno pomarańczy na nim rośnie.
Na ziemi leżą.
Na ziemi leży pełno pomarańczy pod tym drzewem. Pospadały, a tutaj wiszą na drzewie, ale jeszcze nie dojrzały. Jeszcze są zielone pomarańcze. Drzewko jest dorodne, nie?
Całkiem takie niczego.
Całkiem jest dorodne.
Tu wszystko samo rośnie.
Tu chyba zdaje się łatwo rośnie, a te grewilie są już po prostu przecudne.
One są piękne.
Pójdziemy tam i nagramy grewilię jeszcze. To te krzaczki przyciągają bardzo ptaki. Te czerwone kwiaty mają ogromną ilość nektaru. One się grewilia nazywają, cały rok kwitną. I tu zawsze na nich pełno ptaków i pszczół urzęduje, bo one mają właśnie dużo jedzenia.
Myśmy mieli w ogrodzie taki.
My mamy dwie, tak, ale u nas takie dorodne nie są.
Tylko że termity przyszły się podzielić, nie? Z ptaszkami.
Tak, przyszły termity też zjeść naszą grewilię. A tam już w oddali drzewo jesienne, czerwone. Się czerwieni na jesień. I tak ptaszki urzędują na tych i zawsze przylatują napoić się miodem.
O, tak pięknie pachną.
Piękne, niebieskie.
Ja nie wiem, co to jest.
Bardzo piękne.
Nice, nie?
Black boy z kwiatem. Ten pręt u góry to jest kwiat tego drzewa. Drzewo trawa. I on taki długi ma kwiat. A tu ktoś takie dynie wyhodował. Stań koło dyni, Janusz. Połóż dłoń na niej.
No dynia, no.
Dynia. Olbrzymia.
Tam w środku też zdaje się były, nie?
Tam w środku też, ale nie będziemy już wchodzić do środka. To jest restauracja. Teraz jest druga godzina. Ludzie już wracają po weekendzie, a tutaj ktoś taki słodki. Jeszcze to jest pierwszy domek.
To jest RSL chyba, to jest ten.
Tak, to są takie domki właśnie mieli tutaj drwale, zanim upadła im cała ta przemysł.
No to miasteczko już umiera, tylko na turystyce jedzie.
Tylko na turystyce, tak. A to drzewo to jest mandarynka. I tam też pełno mandarynek rośnie, ale jeszcze również są zielone, tak jak i pomarańcze. One w jednym czasie dojrzewają i mandarynki, i pomarańcze. Okej, Janusz, możesz jechać. Akacja już też ma żółte liście. Tak samo to pole żółkną. Jesień mamy, prawda?
To, komplet.
Smutna jesień. <laughs>
No jest listopad.
Tak.
No, wracamy teraz do domu już. Te miasteczka teraz tylko z turystyki żyją. Bardzo popularne jest jazda końska w Australii. Bardzo dużo ludzi jeździ na koniach i jest ogromnie popularne mieć konia na własność. To nie jest aż takie drogie. To są domki do wynajęcia dla koni. To się nazywa agistment. Można za 500 dolarów już sobie konia kupić i za 20 czy 50, kiedyś to było 20 dolarów, dzisiaj może 50, można wynająć sobie takie poletko z domkiem i tam trzymać swojego konia i tylko ktoś tam daje jemu jedzenie i się nim zajmuje. Tak jak ludzie wynajmują domy, tak wynajmują dla koni też właśnie takie stajnie razem z kawałkiem pola. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam miłego dnia majowego, wiele słońca, radości i uśmiechu. Ja jestem Hania i do usłyszenia.